Witam dziewczyny, witam kobiety, mężczyzn jak są, zapraszam. Jestem Nina, pod takim tytułem jest mój kanał, to jest mój pseudonim. Mam jeszcze kanał Nina Dzieciom, gdzie czytam bajki dla dzieci. Zapraszam serdecznie mamy, które macie dzieciaczki w różnym wieku, młodsze, starsze. Czytam wiersze, czytam baśnie. Bardzo proszę. Uzurpuję sobie do tego jak gdyby prawo, ponieważ pracowałam z dziećmi przez wiele, wiele lat, 14 lat w przedszkolu, w szkole. Jak również zajmowałam się terapią pedagogiczną, studiowałam też psychologię, dlatego myślę, że wiem, co wybieram dla starszych dzieci, dla młodszych dzieci. W związku z tym zapraszam na kanał Nina Dzieciom. Ten kanał jest kanałem takim właściwie miks, wszystko w jednym, czyli opowiadam o zdarzeniach, niesamowitych faktach, niesamowitych doznaniach mojej przyjaciółki, jak również opowiadam o modzie, o trendach mody, bo na tym też się akurat znam, jak się wystylizować, jak się wykreować na wieczór, gdzie, do teatru, do kina, na randkę, co i jak, i ewentualnie też sugeruję, co na pierwszej randce, co powiedzieć, jak się <laughs> zachować i temu podobne tematy. Pokazuję też od czasu do czasu, jeśli chodzi o żywienie, tak, o zdrowe żywienie, o bliskość z naturą, jak również zajmuję się naturoterapią. W związku z tym zapraszam serdecznie. Dziś kontynuuję odcinek, to już będzie 9. z serii, pierwsza seria o tych właśnie niesamowitych doznaniach, niesamowitych faktach, które przytrafiły się mojej przyjaciółce. Ona mnie do tego upoważniła, żeby oczywiście przedstawić to też w internecie, ponieważ to były niesamowite fakty, doznania nieprawdopodobne z pogranicza jak gdyby świata duchowego, nieznanego, jak również, nie wiem, UFO, cokolwiek by to było, to na pewno nie z tej ziemi. Nowoczesne technologie, trudno powiedzieć, no na pewno nie były to sytuacje i doznania, które namacalne, które można byłoby dotknąć i w jakiś sposób wyjaśnić. Zapraszam Was do pierwszego odcinka z tej serii Niesamowite lub niesamowite fakty, czy też niesamowite doznania pod takim tytułem. Wtedy będziecie wiedzieć dokładnie, o co chodzi. Być może na początku będzie się to wydawało nudne, ale wsłuchajcie się dokładnie, dokładnie, naprawdę co ta dziewczyna przeżyła i co się może niekiedy przytrafić. Nie życzę Wam tego, byłam z tym wszystkim na bieżąco. To jest coś, coś nieprawdopodobnego i Poprosiła, żeby to przedstawić szerszemu gronu, dlatego że w internecie, dlatego że tak jak gdyby ku przestrodze. W związku z tym posłuchajcie następnych tych faktów o sytuacji, które Wam teraz chcę właśnie w tym odcinku opowiedzieć. Otóż w poprzednim odcinku mówiłam o tym, jak zmieniała miejsce, w tym ósmym, i wciąż to tak jak gdyby za nią <laughs> szło, te niesamowite doznania cielesne, zmysłowe, w różny sposób tego doświadczała. I chcę Wam dokończyć, ponieważ tamten odcinek już trwał długo i zakończyłam na tym, jak zmieniła miejsce i wreszcie no to się nieco uspokoiło akurat tamtej nocy, kiedy znalazła się wśród, jak gdyby znalazła miejsce do przespania się troszeczkę wśród roślin, wśród kwiatów, które ma na krzesłach jakichś tam zsuniętych, tak? A dziś muszę Wam powiedzieć, że którejś z kolei nocy, to się działo zwykle w porach nocnych, pomiędzy drugą a mniej więcej czwartą, o różnych porach, ale też niekiedy zdarzało się, że pomiędzy czwartą a na przykład piątą czy szóstą rzadziej. Raczej w takich godzinach już po północy, po drugiej na pewno, a niekiedy nawet dwa razy, po drugiej w nocy, potem znów od godziny załóżmy piątej do szóstej. To zależy, ona nie mogła ustalić, ale na pewno to było nie wcześniej, tylko wtedy, kiedy już tak jak gdyby można było powiedzieć, wszyscy domownicy i wszyscy sąsiedzi i tak dalej byli w tym takim głębokim śnie, wtedy zaczynało się to dziać. Ona tak to przeanalizowała, tak, że to zwykle po godzinie drugiej. I to trwało tak godzinę, półtorej, czasem krócej, czasem dłużej. A niekiedy było tak, że od godziny czwartej do godziny piątej, ale przeważnie w tych godzinach. I tym razem też tak oczywiście wybudziło ją to, co mówiłam, że ona w którymś momencie się zorientowała, że te doznania jej takie cielesne, gdzie wchodzi w takie drżenie jak gdyby, są poprzedzone, jak gdyby tym zaczęła się wsłuchiwać, co się dzieje, poprzedzone jak gdyby przylotem, <laughs> przybyciem, nadlotem jakiegoś jak gdyby statku, tak, jak gdyby statku powietrznego i to było bardzo mało słyszalne, bardzo, ale ona to wychwytywała, a później była wtedy w takim jak gdyby półśnie i później już ją wybudzało bardzo mocno to takie szarpanie całego organizmu, szarpanie takie jak gdyby drżenie, szarpanie, jak gdyby w jakiejś no padaczce wręcz, tak? W poprzednich odcinkach wyjaśniam, że miała wszystkie badania robione, zdrowa osoba <laughs> na umyśle i na ciele jak najbardziej, bo ona się poddała różnym badaniom, dlatego że nie wiedziała, co się w ogóle dzieje. I oczywiście Po tych takich drżeniach i w tym konkretnym miejscu ona wstawała, bo to było wręcz niekiedy nie do zniesienia, tak? To było niekiedy tak silne i głównie tak jak gdyby tutaj, no całe ciało, ale jak gdyby tutaj głównie reagował ten mostek, w okolicy mostka, węzła zatokowego, serce, dlatego też bała się, czy nie serce, ale nie ma, w porządku, zdrowe serce. A to się odbywało w takie drżenie, takie właśnie wręcz niekiedy szarpanie, tak? I to ją wybudzało bardzo mocno. Natychmiast ona oczywiście już wiedziała, więc nie wsłuchiwała się, nie leżała już na tym łóżku, tylko zmieniała miejsce i tak jak w poprzednim odcinku mówiłam, zmieniała w różne, w różne, w różne miejsca w domu, już nawet na podłodze spała w różnych miejscach, tak? I po jakimś czasie, tak jak gdyby ponownie było to odczytywane i ona musiała znów zmieniać miejsca, więc któregoś dnia już po prostu w tych roślinach, kiedy już tak za kolejnym razem, kiedy w tym momencie, kiedy to się działo i ona znajdowała jak gdyby ukojenie, uspokojenie pomiędzy tymi kwiatami, tak za którymś razem, jak gdyby już te kwiaty też jej tak jak gdyby nie chroniły, tak? Tak jak gdyby, nie wiem, no była <laughs> zeskanowana, odczytana i też to się zaczęło dziać wśród tych kwiatów, mniej oczywiście, w dużo mniejszym stopniu niż na tej takiej otwartej przestrzeni gdzieś na łóżku, czy tak jak na podłodze spała. Jak mi mówiła, że któregoś dnia to w ogóle weszła pod stół, bo już miała po prostu tak dość, tak dość, że już nie wiedziała, gdzie ma się schronić, więc z materacem tak weszła pod stół. No i wtedy chyba się to uspokoiło, bo w jakimś sensie ten stół, to drewno też pewnie może zakłóciło jakieś fale, nie wiem, obraz, cokolwiek by to nie było, tak? Czy UFO, czy duchy, czy trudno powiedzieć, to tam się to troszeczkę uspokoiło. <laughs> Ale ponieważ no, <laughs> to było no, niesamowite, tak? No, dorosła kobieta, tak? No, wcale już nie taka młoda, no, wchodzi pod stół, żeby się w ogóle trochę zdrzemnąć, tak? No i wreszcie któregoś też dnia już te kwiaty jej tak za bardzo nie chroniły. Oczywiście to nie było całą noc, tak? No ona, tak jak mówię, po tej drugiej to trwało z półtorej godziny, 2 godziny, ale ona nad ranem no, chciała, po prostu była wybudzona i szarpana przez coś, przez kogoś, przez istoty jakieś, trudno powiedzieć. No chciała się jeszcze troszeczkę przespać, to nie była jej pora do wstawania druga w nocy, trzecia, czwarta, czy czwarta, czy nawet no, ona nie już o tej piątej nie musi wstawać, kiedyś tak wstawała, tak? Kiedy pracowała w przedszkolu, no to <laughs> tak wstawała, tak? No, stąd ją też znam.
Dlatego już teraz tak nie musi wstawać o tej piątej, o tej czwartej. <laughs> A zdarzało się w jej życiu, że o czwartej też niekiedy wstawała. No ale teraz już nie musi, więc chciała o tej piątej jeszcze troszeczkę pospać. No i co? I okazuje się, że za którymś razem, któregoś, to było nad ranem już, tym razem to się zaczęło, tak jak mówiła, o godzinie, no gdzieś trudno jej było określić, bo nie patrzyła, no ale spoglądała też na zegarek, ale około załóżmy, jeszcze była taka szarówka i skryła się pod tymi kwiatami i to niestety nie poskutkowało i nadal było to drżenie. W związku z tym, ponieważ już się rozjaśniało, więc mogła być tak na około godziny w pół do piątej, załóżmy, czy po czwartej, a że to było lato, ciepło, w związku z tym uznała, że może będzie lepiej, jak ona <laughs> w ogóle wyjdzie na zewnątrz i na zewnątrz troszeczkę na tych krzesłach, które tam stoją, posiedzi troszkę i się tak skryła przy samym tym <laughs> okapie, tak pod tym okapem <laughs> dachowym i na tych krzesłach, tak na jednym takie troszkę rozkładane te krzesła, drugie sobie wzięła pod nogi, koc, zakryła się i myślała, że troszeczkę <laughs> pośpi, tak jak mówiła. No niestety, wyobraźcie sobie, co tutaj jest niesamowite. Bardzo, bardzo. To już w ogóle zachodziła w głowę, o co chodzi, tak? No bo jeśli no, jakieś promieniowanie, jakieś fale, jakieś, no, jakaś istoty pozaziemskie, jakieś, nie wiem, no duchy raczej takiej krzywdy człowiekowi chyba nie robią, choć no trudno powiedzieć, tak, istoty pozaziemskie czy cokolwiek, ale to, co tym razem się zadziało, no to słuchajcie, nieprawdopodobne. W momencie, kiedy ona wyszła, tak, i tak nie była jeszcze pod tym okapem, tylko po prostu na tym tarasie sobie chciała tak swobodnie jeszcze posiedzieć, poleżeć, tak, troszkę się zdrzemnąć, bo to nie była pora odpowiednia już do wstania. To wyobraźcie sobie, że co się zadziało? Piękne niebo, przejrzyste, bo już rozwidniło się, tak? Nic się nie zanosiło na jakikolwiek, nie było widać, że gdzieś chmury, że coś będzie się działo, że gdzieś tam będzie za chwilę padał deszcz. Nie. Wyobraźcie sobie, że zaczęło <laughs> coś kapać jej na głowę. Po prostu krople, tak jak gdyby deszczu, tylko, przepraszam, w tym jednym miejscu zaczęły na nią spadać. Krople deszczu. No więc słuchajcie, jak to wytłumaczyć, że wyszła na taras, chciała się troszkę zdrzemnąć, chciała jeszcze do chociaż z półtorej godzinki, tak, do tej szóstej załóżmy. Nigdzie więcej, tylko w tym miejscu Na pewnym jakimś tam obszarze, no załóżmy no, na tych 4 metrach kwadratowych czy 5 metrach kwadratowych, zaczęły spadać na nią krople deszczu. Jak to wytłumaczyć? Nigdzie więcej. Więc tak była przerażona. W ogóle oczywiście przesunęła się z tymi krzesłami nad ten okap tego dachu i zaczęła się zastanawiać, obserwować. I w momencie, kiedy ona się nad ten okap tego dachu przesunęła, gdzie już tak jak gdyby te krople deszczu nie miały za bardzo dostępu, tak w tym miejscu ten jak gdyby sztucznie wywołany deszcz przestał padać. Nigdzie więcej, nigdzie więcej nie padał, tylko w tym miejscu. Więc jak to też wytłumaczyć? Zachodziłam w głowę już w ogóle, ona już była <laughs> zrozpaczona, bo był taki okres czasu, że to prawie codziennie się działo. Ona była tak przemęczona, tak strasznie przemęczona tym, że jest, bo była wybudzana po kilka razy w nocy, że po prostu, no przynajmniej 2 razy, ale było też tak, że załóżmy przez tydzień codziennie, codziennie tak się działo. Była niewyspana, czuła się bardzo źle, schudła wtedy. No, jest szczupłą osobą, ale wtedy dość dużo schudła, około 5 kilogramów. To przy jej szczupłej sylwetce naprawdę, naprawdę wyglądała na bardzo, bardzo szczupłą osobę, taką, no, którą by, nie wiem, jakaś no, od środka choroba tam gnębiła. A zrobiła wszystkie badania i jak najbardziej zdrowie jej dopisywało. Ponieważ była tym wszystkim przemęczona, nie wiedziała, co ma robić. Tak jak mówię, no ona już nawet napisała do, <laughs> tam w którymś filmiku opowiadam, jak napisała do telewizji, ponieważ ona raczej no, nie oglądała tak telewizji, ale takie programy czasem zdarzyło się, że coś tam obejrzała i oglądała program Nie da się ukryć pani Jaworowicz, więc to jej akurat przyszło do głowy, więc tam też napisała, wysłała to nawet ten ryż fioletowy, tak, z prośbą o pomoc, no ale widać, producenci tego programu nie byli tym akurat zainteresowani, a może powinna była się zgłosić, nie wiem, gdzieś do telewizji, gdzie zajmują się UFO, czy do ufologów, czy no, trudno powiedzieć, ale ona też się tym nie zajmowała, ona po prostu nie miała czasu, pracowała i ona wiedziała o tym wszystkim, że no, opowiadają ludzie o UFO i tak dalej, ale ona no, jak gdyby mocno w to nie wchodziła, tak. Wiedziała, że takie rzeczy się zdarzają, ale mocno w to nie wchodziła. Teraz bardziej zaczęła się interesować, dlatego że coś takiego jej się przytrafiło, tak? W związku z tym Zaczęła jak gdyby szperać, szukać, o co chodzi w tym wszystkim. Więc ten deszcz, który wówczas jak wyszła na ten taras, żeby się jeszcze troszkę zdrzemnąć, który spadł tylko w tym miejscu, to znaczy no takie, to nie było tak, że mocno ulewa, takie, zaczęły padać na nią takie krople, krople takiego jak gdyby deszczu, tak? Więc to, no to już nie wiedziała, co ma o tym myśleć. Czy to już rzeczywiście jakieś istoty pozaziemskie, które bawią się jej osobą, czy przeprowadzają jakieś badania, czy jakaś technologia nowoczesna, ale no jak to nowoczesna technologia, gdzie ona wychodzi na zewnątrz i nagle chce się przespać i na nią spadają krople deszczu? No to o co tutaj chodzi? To niemożliwe, to niemożliwe, tak? No więc była już mocno tak w tym pogubiona i zaczęła rzeczywiście, już uznała, że musi po prostu, oczywiście poinformowała bliskich wszystkich swoich o tym, poinformowała, ze mną na ten temat rozmawiała, ja nie mam prawa jej nie wierzyć, bo to fioletowe siemię, które się oczywiście zadziało i zrobiło ni stąd, ni zowąd takie fioletowe, jak również ten ryż, tak, fioletowy. W poprzednich odcinkach wyjaśniam dokładnie, jak to się stało i kiedy ona chciała zjeść ten ryż, a to się okazało, że w lodówce zamiast białego ryżu jest ryż fioletowy i przeprowadzała różne eksperymenty, doświadczenia, żeby dojść do tego, czy inny, który ugotuje i tak samo się stanie w tym samym naczyniu, w tym samej wodzie, w tym samym garnku i w innym garnku i tak dalej, bo ktoś powiedział, a może garnki niektóre, no ona i to siemię i w innych garnkach i w tym samym. Nic się takiego nie stało, więc w poprzednich odcinkach, już nie pamiętam, w którym, ale w tych początkowych o tym fioletowym siemieniu i tej fioletowym ryżu opowiadam, tak? Więc sobie wróćcie i jeśli jesteście zainteresowani, sprawdźcie. No więc do tej pory właściwie nie wie, po tym co przeczytała, co usłyszała, bo tak jak mówię, zaczęła się interesować, tak? Co to takiego może być. Znalazła niektóre wskazówki, jaka to może być sytuacja, co to może być, ale o tym wszystkim oczywiście opowiem w następnych odcinkach. Z tej serii został nam jeszcze jeden odcinek, to już będzie dziś jest 9, a następny będzie 10. I zrobimy króciutką, żeby Wam się nie znudziło, przerwę. Będę pokazywać też, ponieważ zbliża się przedwiośnie, w związku z tym jest 2020 rok, w związku z tym będę Wam też troszeczkę opowiadać o modzie, jak łączyć, co łączyć i z czym i jak kolorystycznie, a potem wrócimy do następnej serii, bo tego jest naprawdę dużo.
Czego się dowiedziała, na co zwróciła uwagę, co się jeszcze działo, to wszystko będzie w tych następnych odcinkach. Za dziś bardzo Wam dziękuję za nasze wspólne spotkanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Opowiadam to po to, żebyście pamiętajcie, jeśli coś się dookoła Was dzieje takiego, czego nie rozumiecie, to pamiętajcie, rozmawiajcie o tym z mądrymi, bliskimi osobami, czy z przyjaciółkami, czy nawet kolegą, koleżanką w pracy, ale takim, którzy wiecie, że nie będą pukać się w głowę i Was nie wyśmieją. Zapraszam serdecznie do wysłuchiwania i do lajkowania moich tych filmików, jak również zapraszam Was do subskrybowania. Będziecie wiedzieć wtedy, z tym dzwoneczkiem tam kliknijcie, będziecie wiedzieć, kiedy ukaże się następny odcinek. Dziękuję, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie za lajki, serdecznie jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia następnym.